I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time. I just been living on my city, don't show me no love, and that's fine. But look at. Teraz. Mamy to. I'm done. I'm done. Wreszcie, moi drodzy. Gość aż wyciągnął telefon. Jestem w szoku. I moi drodzy... Jump! Ho ho! Z back Chciałbym powiedzieć, że jest forma, ale tego nie powiem. Jeśli teraz mi się uda, to osoby, które mojego kanału jeszcze nie subskrybują, klikają przycisk subscribe. No to moi drodzy, do dzieła. Czy to jest to? Specialka. Mamy to! Jest! Uuuh. Moi drodzy, chociaż no coś tak czuję, ale za mała prędkość będzie, no nie... Dlaczego, kurde, się nie spodziewałem. Co prawda, dlaczego, kurde, tu są kraty, bo inaczej byłoby pięknie. Superhero? Superhero. No teraz już musisz zostać. Tak jest, mamy to, wow. A, pyk, o! Teraz no idealnie wyżej wyszedłem No co jest ze mną nie tak? Czy ja tego ruinera mam już tak obcykanego? Jerbamata jesteś jakaś niesamowita dzisiaj No, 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 mamy to, mamy to Mamy to! Tak! Wreszcie, kurde! Wow, ile prób Wiedziałem, że coś takiego też wyjdzie. O kurde, to było akurat fajne. Bardzo mi się podobało. Tego w planach nie było. Ale wyszło super. Model